Tak zaczynam rozumieć takiego jednego, który tak bardzo narzeka na te, na te bitwy. Wiecie, o kim mówię. <laughs>
Ale ma rację, ma rację.
No ma rację, ja nie mówię, że nie, tylko ja mu ostatnio przyznałem absolutną rację, że ma absolutną rację, że ma.
To jest dramat.
<laughs> Co mam powiedzieć? Musiałem się trochę ograć, nie? Ale z dupy puściłem te torpedy, przecież on jest nie za tą wyspą. Dobra, nieważne. Eee, no to nie wiem, próbujemy to utrzymać szparak, czy robimy tył zwrot?
Tak, tak, oczywiście, że tak.
Ale tak defensywnie, czyli wiesz, taktyka kot w rui.
Aha, no to dobra. Nie, no ja zaraz będę uciekał za wyspę. Chyba ty, no przecież nie będę się dupą ustawiał, ja muszę się cały czas trzymać poza spotem, nie? I, na, i tylko na torpedy grać. A, tu zaraz run mi wyjdzie, to już w ogóle.
Dobra, Jama, Jama do mnie strzelił, albo do Burgoń, do Burgoń.
Dobra, czekaj, bo tu runek mi zaraz wyjdzie, ja niepotrzebnie te torpedy wyrzuciłem z siebie. No to nie będzie proste zagranie.
Mogłeś stać tu przy tej wyspie jakiś czas.
Wiem, mogłem, nie pomyślałem. Dobra, zrobimy tak.
Dobra, będę farmił Rona. Ruprecht strzelił, więc mogę postrzelać do niego trochę.
O, postawił spota na C.
Dobra, minus szesnaście.
E, ładnie.
Ładnie.
Ładnie go tu pieścisz.
Zaraz mu będę poprawiał, żeby tylko do mnie pancerniki nie strzelały i będzie dobrze.
Słuchaj, ten run będzie szedł za wyspę. Ja spróbuję go tu troszeczkę...
Widzę, widzę.
No czekaj, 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 czekaj. Ja mu, ja mu te torpedy za tą wyspę. O, ale laga miałem. O, masz ci. O, zobaczy mnie.
Zdążę się przeładować?
Ej, czy to u mnie, czy to...
Teoretycznie.
Czy to na serwerze, tak? Co jest? Ale ścina, ja pierdzielę.
Dobra, minus dziesięć. Tam mu mało już zostało. Nie wariuj, uciekaj od niego. Bo ma hydro.
Ale nie mogę, bo mi laguje straszliwie gra.
O kurwa, faktycznie, jaki ping.
Ale jak mi wali po...
Miałem, miałem ostatnio to samo na jakichś streamach, także
Gdzie... Ty, ale ja mam tak pierwszy raz.
do dwóch tysięcy mi ping skakał. I nie była to wina internetu, bo streamek szedł płynnie. Dobra, Ronem się zatrzymał.
No i u mnie jest to samo.
Ojej, faktycznie, jak
No nawet nie mogę strzelić.
Aha, bo Burgoń nam zepsuli.
laguje.
Nie no, zajebioza.
Ładnie, Rona nie ma. Czuły yy, po B, tylko uważaj na lotnię.
Dobra, tylko problem jest taki, że naprawdę y, serwer dostał teraz takiego mindfucka, że ja wiesz, stanąłem trzy razy, wiesz, w miejscu, nie? Więc wybacz, jeżeli się wyłożę.
Kuźwa.
No, to prawda.
A stream widzę, że idzie normalnie, bo mam podgląd tu na dole i wiesz.
Ale ja widz ja widzę, że ping ci skacze, nie? W grze. I to nie jest wina twojego internetu.
Nie, nie, bo ja normalnie szparaga słyszę, a ja normalnie, wiesz, mam odpalone trzy zakładki jeszcze na, na tym, na przeglądarce i wszystko płynnie. Dzisiaj takie czkawki mam i to na...
No to mówię, to yy, serwer prawdopodobnie.
No to dlaczego, wiesz, tylko jedna osoba tak ma?
No, chłopaki popłynęły wszystkie na A i przejmują pięknie to A.
Tak, stanęli yy, na tym, na zasięgu i się tam wymieniają yy, <laughs> życzliwościami.
No.
Fire to jedna z tych gier, tak. Żebyś wiedział. A ja bardzo nie lubię mieć na desce lagów, bo jeden zły ruch i wiesz...
Jest, udało się. <clears throat> W łeb, w łeb.
Dobra, za czternaście w Ruprechta, nice.
Nie wiem, puścić w to Napoli takiego pierdziocha? Ten Ruprecht będzie kręcił między te wyspy, czy nie?
Nie wiem.
Tak, on tu kręci.
Będę strzelał teraz do Neapolu, a potem do Ruprechta, jak się da. Nie, on, on zahaczył o wyspę lub się zatrzymał.
Tak.
Dobra, mnie świecą samoloty.
Nie, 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 coś tu, coś tu, coś tu miętosi.
Teraz.
Dobra, zobaczymy.
Dobrze, że z haeków strzela tym Napoli.
A tak jakby się odblokowało, nie?
Tak. Uspokoiło się.
DDoSy, kurwa.
Żeby mnie tylko... O, coś dostało. A jednak Ruprechcik przyjął jedną na ryjek. Nara.
Ojej, po jajkach, ała.
Ta. Jamaj to teraz będziemy.
O, dobra, tu jest ten, tu jest, tu jest... Yy... To poproszę haeki, bo tu się zadymił ten, Groningen. On nie wie chyba. On chyba nie wie. On stoi w gęstym dymie i on nie wie.
O nie.
O tak, mocno do przodu. Engine boosto.
Ha, hamuj, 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 hamuj. I...
No, wywalone.
O szkur. Nie, dostałem jedną.
Musisz używać Engine boosto, wtedy masz jakby ulepszoną tą mobilność.
Ja wiem o tym, tylko... A, no to hamowanie trwa ulepszone?
Tak.
O, już mi Yamato uciekł.
Dobra, apeki.
A to ja z S A O dostałem te torpedy.
Torpedoes direct front. Attention, reporting the target position. Torpedoes direct front.
Dobra, mamy.
A, strzelił do mnie sapeków, niestety. A dobrze, że tu jest nisko cytadela. Minus dziewiętnaście Ruprecht.
Zadychę to nie od Zao, no a co innego tu mogło mi torpedy szarpnąć?
No, za auto by ci przydzwoniło mega. To jest coś innego.
Do piachu.
Kurna, nie zauważyłem, że on mi myśliwiec postawił.
No. Ładnie.
No.
O kuźwa, tu jest Yamato blisko. Muszę stąd uciekać.
No spindoliłem, to nie zauważyłem tego myśliwca, tego myśliwca postawionego. A Yamato wyhamował, więc torpedy też poszły psu w dupę. Skończyło się rumakowanie, nie?
Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
To engine boosta trzeba było użyć. Słuchajcie, jeszcze nie, nie o wszystkim pamiętam i nie wszystko wiem. Dlatego staram się grać z mądrzejszymi ode mnie. <laughs> Żeby mi trochę rzeczy jeszcze podpowiadali. Dobra, gdzie mamy? Alaska. Pamiętam, że Alaska kiedyś kozackim okrętem była.
No to jest fajny okręt.
No właśnie, bo ja pamiętam, że jak ja grałem, to zawsze ta Alaska. A, bo y, była chyba Alaska Black? Dobrze.
Tak, jest, jest, no.
No, ja pamiętam, że wtedy y, wszyscy się rzucili, żeby robić tą Alaskę, czy tam, czy ona z kontenerów wypadała. I właśnie była kozackim nabytkiem. Wtedy właśnie jak była ta cała akcja z tymi czarnymi okrętami. Ja mam, ja mam co Blacków?
Dobra, na razie muszę przestać strzelać, bo jestem tu sam na celowniku.
All stations requesting fire on the designated target.
Ale jak patrzę, ile jest teraz okrętów, a ile było wtedy, to jest w ogóle przepaść.
Udało się.
Nie?
No fajnie na tym A grają.
No.
All stations, proceed to capture that area.
Jest, prosto w oko.
All stations, proceed to capture that area.
No, te chłopaki na kompletny.
Znowu dobra nuta.
Oj, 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 not good.
Ua.
No daj kawałek do przodu tym Jamatkiem. Nie, ty cofasz. To już nie zresetuję tego kapa brawo niestety.
Ale patrz, y, a no rzeczywiście, A jest nadal nieprzejęte, ale przynajmniej fragowo wygrywamy.
No, tylko co to zmienia?
No ale co to zmienia?
Ale, ale co to zmienia, jak kapy mamy przejęte.
No przecież to...
Tak. My we trzech staliśmy praktycznie na połowie mapy. Teraz wam się udało uciec, ja się wypierdzieliłem na, na torpedzie. A ta strona też wcale jakiejś dużej przewagi nie miała. Nie wiem, kto, kto, kto fragi porobił. A Szparak zrobił dwa. Ten Władywostok coś postrzelał na samym początku bitwy. Także to taka,
Dobra, pali się ten Napoli.
taka ta bitewka będzie cierpka. O, tak to nazwijmy. Tak mi się wydaje, że może być cierpka.
Jamat nie strzela do mnie, dobra. To mogę sobie farmić tego Napoli.
Oj, oj, oj. Pomer ci pomaga.
Przede wszystkim to mi pomaga Essex.
<clears throat> Fuck.
I pochwałkę trzeba mu dać.
Dymek postawił.
All stations, requesting fire on the designated target.
A, bo teraz Essex zasuwa za wami. <laughs> Szybka, szybka spierdzielka.
No i kurwa.
piętnaście na.
No, Pomern, kończ go.
Naprawki użył. O, jeszcze ktoś się włączył. Hinden. Torpedy poszły z Essexa. No, Essex składał dopiero.
Ładnie.
Dobra, no to może jednak to wygramy. Pytanie, jak się Yamato zachowa.
Acknowledged.
<clears throat> Ładnie wyciągnięty szparak.
O, no, do Zao mam za daleko.
Ale się schował tym haku.
O. No, tak stanął sobie. Nie no, na upartego, jakbyś miał loba, to byś go wyciągnął za tej wyspy.
No ja z Yamato nie powalczę, ale spróbuję go trochę zredukować. Popodpalać może. No, bez pożaru.
No zaraz. Jamajto uciekł. W ogóle Zao jest poza bitwą. <laughs> Nie wiem, co ten gościu w tym Zao robi. On coś zrobił w ogóle w tej bitwie? Chyba nic. Ale siedzi na daleko po prostu. A co, Żabart wychodzi na tego Jamaito?
Dobra, pożar.
Uuu, no, może go to zaboleć. Piątka, to bardzo go nie szarpnął, ale jak dobrze trafi Yamato. Uuu, ale Yamato dostał dwadzieścia przed chwilą salwą.
No bo się bokiem ustawił.
No bo jeżeli Yamato się nazywa Shimakaze dziewięćdziesiąt dwa, no to... <laughs>
Jest. Prosto w łeb.
Nie no, śmieję się oczywiście.
Siup.
No ale Yamato teraz ma przepierdzielone. Zdecydowanie. Jeszcze ten Jean Bart...
Pożar na zawsze na Yamato.
No i Jean Bart jeszcze przeżył to spotkanie z tym Yamato na blisko. Patrz, jak go spaziowali. Chwila, moment. Nie wiem, ja mam wrażenie, że Yamato to jest taki przyciągacz pocisków.
No i za zero.
Po prostu jak ktoś widzi Yamato, to wszyscy się na niego rzucają.
The ship is on fire.
Nie wiem, jak ja go za zero będę trafiał, to może na haeki się trzeba przełączyć.
Problem solved, sir.
Za trzy tysiące trafiłeś. A on chyba z tego samego klanu, co te Yamato był, ten Hakuryu. Dobrze widzę?
No.
A, tak, i ten Xyrael to samo. Aha, czyli oni sobie tak zostali na sam koniec, dobra. O, i teraz. Ale ci dzisiaj nie losuje. Zdecydowanie.
No, na B muszą, musi ktoś płynąć.
To w tym, właśnie w tym tempie przegramy na punkty.
Napisz mu tam, że Pomern go, go B.
Capture that area.
Brawo.
We've sunk an enemy aircraft carrier.
Dobra, został jeszcze Zao, a Zao sobie pływa na...
Teraz dostanę bombę.
A Zao sobie pływa na skraju mapy.
Nie, dobra.
O, ale za to ma ten fajny, ten fajny yy, kamuflaż. Z czego to było, Kamil? Ja pamiętam, że to już za moich czasów było.
No z tych gwiezdnych bitew.
A, no, no.
Pierwsze gwiezdne kamuflaże.
Ładnie siadło, ładnie, ładnie.
Ile żeś się na ten narobił?
dwieście czterdzieści trzy i trzy fragi, duży kaliber i wsparcie.
dwieście czterdzieści trzy.
No jeszcze.
Ja będę taki damage robił. Hello, panowie. Poproszę szkolenie.
Jeszcze ten Dreadnought wejdzie.
Dobra, B przejęte. Alaska płynie lekko na C. Essex męczy Zao.
Dwie minuty są do końca, więc nie wiem, czy my to wygramy.
Nie dorobicie go?
Po przejęciu bazy po trzydzieści punktów. O, zresetował właśnie B. No, to może być takse.
No, za mało czasu jest.
No to ten Pomer mógłby się wcelować. Aha, już.
Spróbuję na chwilę zblokować ten kap, ale nie wiem, czy to coś da. Zao?
No już Praga też lagi.
Tak, może zrobić samotnego wojownika, no. Pomern tylko musi nie wypływać z kapa.
No to teraz zaczyna się robić wesoło, nie? Taktyczna bitwa. <laughs> Bez jaj. No, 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 no. Dawaj, Pomernik, dawaj, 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 dawaj.
No, skopować wszystkie.
Mamy B. Poszedł, poszło B. Ile jest za przejęcie kapa? trzydzieści minus trzydzieści?
No, okay.
Nie zdążymy.
No zobaczymy, poczekaj. Parak ma tego moda.
Tak, jak to widzisz?
Nie, nie wygramy.
No raczej nie.
<laughs> Dizao.
No to samotny. No to gratulacje dla Zao. Niestety.
Concentrate fire on the designated target.
No nie, bo im nie odjęło punktów, nam dodało, im nie odjęło.
No bo to nie odejmuje punktów.
Myślałem, że im od... No właśnie tak, ja zapomniałem, że nie odejmuję, to tylko przy fragach odejmuję. O, masz dwadzieścia sekund, nie?
No, ten w ogóle...
Ten jeszcze Pomer w ogóle nie może...
Jezu, no co to jest za gość w ogóle? Tym pomernem.
Ty, on w ogóle wytrafić nie może, nie? Nie wygramy, P R S pięć sekund.
No ale zagrał dobrze. No G G. Kurde, taka łatwa, ładna bitwa.
No, za długo to trwało.
No, ty, no ja piszę do gościa, że G G, no bo wyciągnął tą bitwę, nie?
Mi te pierwsze salwy nie... Mi te pierwsze salwy w lotnie nie poszły.
Oh, fuck you. Co za ludzie, jak ja nie lubię po prostu, jak tam, wiecie, ktoś ma napięte jakieś swoje, na jak wynik drużyny. No ja niestety tu się nie popisałem, no ale dobra. No za to szparak, dwa, dwa sto, to byś miał
Na przegranej dwa sto.
Nice.
<laughs> O.
ze, z trójeczkę lekko, nie?
Trzy, trzy trzysta by było na wygranej.
trzy trzysta by było, no.
Czy to są wariaty? A, Jezu, muszę u was naprawdę na szkolenie pójść jakieś. A czekajcie, może, prze-, poczekaj chwilę, przejrzę sobie szybko.